Muzyka irlandzka opanowała Atlas Arenę. Jest to zasługą łódzkiego zespołu Filids, który nie bez przyczyny pojawił się na ósmym przystanku PaT. Szef akcji, inspektor Grzegorz Jach, przybliżył nam sposób, w jaki znalazła się ona na ogólnopolskim przystanku.
Odpowiedź jest bardzo prosta, dlatego że Arkadiusz Rubajczyk. A Arkadiusz Rubajczyk to jest policjant tutaj stąd z Łodzi, z Komendy Wojewódzkiej, który teraz jest na scenie. Zupełnie inaczej wygląda niż na co dzień w mundurze, bo utożsamia się właśnie z zespołem Filids, z muzyką celtycką, irlandzką i propozycja zespołu Filids nie jest po raz pierwszy na przystanku PaT, bo przypomnę, że w Garwolinie na czwartym przystanku po raz pierwszy gościliśmy ten zespół Filids, więc byłoby zupełnie nie do wytłumaczenia, dlaczego na ósmym przystanku w Łodzi nie zaprosiliśmy zespołu Filids właśnie z Łodzi, skoro przyjechał na Mazowsze cztery lata temu. Ponieważ teraz są u siebie, w swoim mieście, grają na tej ważnej, największej scenie, estradzie ósmego przystanku PaT, także jako gospodarze Łodzi. I stąd muzyka irlandzka.
Muzycy wypełnieni pasją kultury irlandzkiej stworzyli wyjątkową ucztę dla uszu uczestników wieczornego koncertu. Irlandia stała się bliższa sercom publiczności.
Mój przyjaciel, który gra w zespole, chodzi w kilcie i zawsze w niej występuje. No, tak jak sukienka każdej jest to chyba dosyć przewiewne. Natomiast nie wiem, czy coś tam pod spódnicą nosi, ale podobno, podobno wygodne. Ja jeszcze nie miałem tego na sobie. Dosyć egzotyczna, chociaż nie tak bardzo. Jest jakieś grono ludzi, które się tym zajmuje i od lat jeżdżą i są, że tak powiem, w temacie. I jest wiele zespołów w Polsce i nie tylko, które się taką muzyką zajmują. Jak się to urodziło? Zaczęło się od, od pasji muzyką w ogóle. Gram różne rodzaje muzyki. Polską, taką powiedzmy gitarową, od, od, od kiedy się zaczęła pasja taka muzyczna, granie. Natomiast w pewnym momencie przyszło, przyszło granie na instrumentach perkusyjnych, no i naturalnie ktoś tam pierwszy nas zapalił taką muzyką właśnie irlandzką, która jest bardzo skoczna i taneczna i żywa, i tak to jak gdyby poszło. Także myślę, że to jest taka muzyka bardzo żywiołowa i dlatego jest warto się tym zainteresować i tak naturalnie nam to weszło w krew. I poza tym Irlandczycy i Polacy są bardzo podobnymi narodami, dlatego jakoś tak czujemy chyba tutaj jak gdyby te same korzenie albo te same, te same klimaty.
Na zaproszenie zespołu w hali pojawiły się tancerki z warszawskiej grupy Inis en Rens oraz z Łodzi. Zaprezentowały pokaz tradycyjnego tańca irlandzkiego z elementami stepowania. Filids odkrył w Patowiczach prawdziwych Irlandczyków. Przed sceną w rytm muzyki bawiło się wielu młodych ludzi.
Ja uważam, że jest świetny. Najbardziej podobają mi, mi się te tańce i stroje tych panien, które tańczą. Super. Fajne jest to, że czasem jest taka zwolniejsza muzyka, czasem taka szybsza. Można potańczyć, trochę odpocząć, chill out po prostu.
Dla mnie muzyka naprawdę świetna może być, podoba mi się, tylko nie ma czegoś takiego, co porwie tych ludzi z, z, z siedzeń, z krzeseł, wiesz, pod scenę, żeby sobie tam potańczyli, postepowali z całą resztą. No brakuje takiego powera trochę.
Muzyka irlandzka wydaje się być prawdziwa, bo brzmi jak muzyka irlandzka i wierzymy, że to jest bardzo takie profesjonalne. Trochę mniej skoczne, chociaż wydawało się, że będziemy więcej tańczyć, ale tak jest fajnie. To jest y, dobre doświadczenie. Na, na przystanku PaT, ósmym przystanku PaT, muzyka irlandzka. To jest to.